Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Viwer, a to jest kolejny odcinek gry Hearthstone Heroes of Warcraft i tydzień pięćdziesiąty karczemnej bójki. Tym razem zagramy magiem, a naszym przeciwnikiem
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Nosisz się lanie.
będzie kapłan. Okej, ręka początkowa myślę, że może zostać. E, gramy przeciwko kapłanowi, więc e, jego deck nie powinien być tak szybki, co jak najbardziej nam odpowiada, ponieważ my też mamy dosyć wolny deck. A więc zaczynamy od Żmija Many. Ok, moneta, dobierzemy dwie kolejne karty. Żmij many się zboostuje.
Gotowe.
A nam do ręki dochodzi Stożek Zimna oraz Eteryczny Przywoływacz. Słowo cienia ból i nasz żmij niestety przestał istnieć. My w tej turze wrzucimy sobie w takim razie sekret, lodowa bariera. I spokojnie będziemy sobie czekać na stronników, których będzie wystawiać nasz przeciwnik. Ok, w tej turze nic nie zrobił, a więc my sobie tylko go pingniemy i też przejdziemy do następnej tury.
Tak sobie myślę.
Mamy na stole żółwiora. My w takim razie wyrzucimy sobie przywoływacza,
Chcesz to? Ja to mam.
a zaklęć dobierzemy sobie tajemny intelekt. A to zawsze dwie karty do przodu. No i zobaczymy, co tu planuje nasz przebiegły kapłan. Ok, jest boski duch, podwoił punkty zdrowia e, żółwiora, nawet dwukrotnie, dwadzieścia osiem. No i proszę, wewnętrzny żar i myśli, że tym coś ugra. No całkiem zacnie, dobrze, że mamy polimorfię na ręce i zmienimy sobie żółwiora w... a może w dzika.
Dorwę ich.
I dorzucimy jeszcze w tej turze po raz kolejny
Dorwę ich.
tajemny instynkt. Kolejne dwie karty na naszej ręce.
Gotowe.
Ok, pojawił się pan śmierci. Ok, kolejna prowokacja. Nam do ręki dochodzi żarzyciel. A w takim razie myślę, że hmm, moglibyśmy coś tutaj szkombinować z tym stronnikiem.
Co tu robić? Co tu robić?
siedem punktów many. Żarzyciel za trzy i co jeszcze?
Tak sobie myślę.
Ok, dorzucimy ogniste działo.
Kończy mi się czas.
Dobra, myślę, że takie zagranie na tą turę jest w miarę bezpieczne. Ok, jest wewnętrzny żar i stronnik osiem osiem. W takim razie my zagramy sobie płomienną lancę. Ok, dochodzi nam obłąkany mrozun. E, przyfarciło nam się tym razem. Dlatego sobie oddziabniemy. Dorzucimy lustrzane odbicie. I dzięki temu jesteśmy zabezpieczeni. A po stronie przeciwnika kart zero. Rozbłysk świętości, no ale to żaden problem.
Ogarnie cię pustka.
Jest kapłanka. W takim razie może zagramy sobie duplikację. Powinien się skusić na zabicie tego żarzyciela. Zagramy jeszcze tajemne pociski.
Okej, na tą turę myślę, że wszystko. W tym momencie liczę na dobre zagranie naszego e, przeciwnika. Okej, pojawia się rozbłysk świętości, super. Żarzyciel zostaje skopiowany do naszej ręki w sztuk dwie. E, mamy pięć punktów zdrowia, no i świetnie, lodowy blok nam przychodzi na rękę, więc e, możemy sobie wystawić e, żarzyciela na pewno. No pytanie, czy Reno Jacksona w tej turze. Nie, myślę, że... Hmm. Nie wiem w sumie, co myślę.
Tak sobie myślę.
Dobra, rzucimy tak. Dwóch żarzycieli. Walniemy lodowy blok, tak na wszelki wypadek.
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Nie wiem, przeciwnik się tutaj leczy, ale to już chyba nic mu nie da. My w tej turze zagramy sobie Reno Jacksona i Echo Medivha. Dzięki temu skopiujemy wszystkich stronników ze stołu do ręki. No i tym samym chyba już nasz przeciwnik będzie miał nas dość.
Zostałem pokonany.